Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Szanowni Państwo, dziś ładna dostawa najnowszego Ti-Flaira. Nowe wzory, stare wzory troszeczkę uzupełnień. Lecimy, bo jest tego sporo, a chciałem wszystko Państwu pokazać. Wezmę wózeczek do wrzucania do serwetek, do zdjęć i jedziemy z wzornictwem. Cóż tu mamy do obejrzenia? No i proszę, pierwszy strzał. Proszę uprzejmie. Zaraz wezmę. Piękna serwetka. O, może tak będzie lepiej. Lepiej. Dobrze. No już mi się podoba. Cóż tu mamy dalej? Już pierwsze zimowe gnomy przyszły. To jest maluszek, ale zobaczymy, co to za maluszek. Aha, to na potem pokażę. To na potem. I lecimy dalej. Dobra. Już generalnie. To jest generalnie przypomnienie pięknego takiego wiosennego w sumie wzoru. A, wiosennego, wielkanocnego wzoru. <clears throat> Nie ukrywam, że już część pudełek otworzyłem. Po prostu nie mogłem się doczekać, co by tu Państwu pokazać. Ach! Fajne morskie. Oczywiście. Znowu wziąłem morskie, bo mi się podobały. Kolejne morskie oczywiście. Okręt. Statek. Żaglowiec. O. Żaglowiec. Żaglowiec. No i kolejna bardzo, bardzo, bardzo modna panda. A pani nie da? <laughs> No nie da. I lecimy dalej. Tutaj taki, taki bohomazik. Modny. Proszę bardzo. W ładnym kolorze.
Przypomnienie, bo już dłuższy czas nie było. Konie na polnej polskiej łące, pełnej maków, chabrów, rumianków. O, tutaj drugi bucham bohomas do serii, a położę, wezmę to tutaj, o, żeby była cała taka seria, jak to się prezentuje właśnie, żeby, że to jest taki... To to chyba jakaś pomyłka. No nie, nie sądzę, żebym to zamawiał. Trzeba będzie sprawdzić na zamówieniu fabrycznym, bo to... Nie, chyba że się Państwu podoba, no to proszę bardzo. Bo tutaj, ale chyba że lepiej wyglądało w katalogu jak, jak, w, jak na żywo. Jedziemy dalej. Aha, bardzo ładna serwetka, proszę bardzo. Letni wypoczynek nad morzem, nad jeziorem. Trochę za ciemne. W katalogu było, było mniej ciemne, ale fajny port rybacki na, na nabrzeżach Norwegii albo Holandii. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy kolejnego bohomaza, ale to już z innej serii. Pokazuję. Tu kolejne przyrodnicze, proszę bardzo. Wilk. To wilki są zawsze w modzie, jakoś tak nie pałałem do nich jakąś specjalną estymą, a tu proszę bardzo, okazuje się, że co by nie było, to wilki się sprzedają. Przypomnienie fajnych pszczelich serwetek. To Państwo znacie, już przysyłają, przez chwilę nie drukowali, ale już drukują. O, no, to mi się podoba. Wisteria, proszę bardzo, super. W mocnym fiolecie, w mocnych kolorach. Do zobaczenia.
O, a tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale bardzo fajna, delikatna serwetka. Tutaj z napisem już Maria, Marian, Mariet. Bardzo delikatna. Te gałązki takie zielone. Nie wiem, jak te kwiaty się nazywają. Róże chyba. Tutaj kolejny bohomazik do kompletu. To są modne rzeczy, także proszę mieć na uwadze, że to są rzeczy modne, poszukiwane. Tu monsterkę wszyscy znamy, ale chyba jakoś inaczej ją wydrukowali, nie? Mam wrażenie. Ja tak za bardzo się nie przyglądam już serwetkom, jak one są już na półce. Dobra. Tutaj odświeżone kury. Zestawy kur wszelakich. Oj, już powinna być jakaś światowa wystawa kur chyba. Bym się przeszedł. Hmm. O, i to numer jeden z serwetek Tiflera. Świetne, piękne serwetki w bukiet róż z zieleniną. To też będzie fajne, bo to jest na modnych deskach ramka z z. No postarali się, postarali się. E, róże. Róże, delikatne róże na różowym. Także aż słodziutko jest na tej serwetce. Wezmę to, wrzucę, żeby, żeby o, było wszystko, co jest potrzebne do... Proszę bardzo, tu mamy taki elegancki, piękny kosz. Zupełnie, o. To może być taki kosz, proszę bardzo. Taki koszyk może być też Państwa zakupami. Także zapraszam. Serwetki kreska cudaniwidy kropka p l albo tutaj do nas na Saskie Kępę. O, tego też dawno nie było, a to wzór zacny. I kolejny piękny bohomazik do kompletu. Ja potem pokażę w całości. Mhm. <laughs> Tutaj przypomnienie wiosennych ptaszków z, z wiosennymi kwiatami. Ach, kury to już były. Ta róża też już była. I kolejny bohomazik do kompletu. Piękne. Karciane. Karciane są rzadko kiedy. A tutaj są. Dzień dobry. No i znów jesteśmy. No i znów jesteśmy. A, no tak, zapomniałem. <laughs> Obsługiwałem klienta i założyłem sobie maseczkę obowiązkową. Yy, aha, dobra, to zostawię na później, żeby Państwu pokazać taki jeden pomysł nasz. Yy, co tu dalej mamy? Dalej mamy przypomnienie ponowne koni. Konie, kociaki, także stajnie. A, tu jeszcze jest kot, patrz. Dopiero teraz zauważyłem. Tyle czasu mieliśmy tę serwetkę, a ja dopiero teraz zauważyłem tego kota. Dobra, lecimy dalej. O! No, powiem szczerze, bardzo ładna serwetka, kawiarniana. Swego czasu Włosi wypuszczali sporo takich kawiarnianych serwetek. I one cieszyły się powodzeniem. Cieszyły się powodzeniem. Dobra, tu mamy kolejnego bohomaza. I to zaraz pokażę. O, bo to już mi się kończy. Za chwilę przejdziemy do drugiego pokoju. To przejdziemy tutaj. Aha! I piękne, piękne zające wiosenne. Eee, dobra, to sobie wrzucę tutaj jako do wybierania. A tutaj mamy serię z tymi bohomazami. Taka, tu, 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 tu i tu, i tu, i tu. O, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. O, prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. A, to co ja miałem Państwu jeszcze pokazać.
To jest taki... Jak ten wzór się nazywa w oryginale? Mamy klientkę na to specjalnie, zamówiła sobie właśnie, bo ma taką porcelanę i to się nazywa... Proszę mi przypomnieć. Hmm. English Blau, ale to zupełnie inna jest nazwa tego. Jak to się nazywało? Mamy gdzieś zapisane. Dobra, co ja tu jeszcze mam? Co ja tu jeszcze mam? Tu jeszcze mam te cztery pudełka, ale to chyba będzie lepiej. Dobra, ja wezmę i pokażę, ale chyba będzie lepiej jak, jak tam się przeniesiemy. Tu mamy... Aha, tutaj mamy peonię. Aha, tu jest róża, to powtórka. Tu jest róża, to powtórka. To nie wiem, co to jest. To po nazwie mi ktoś pewnie mówi. Okręt. Aha, czyli powtóreczki już. I tutaj mamy. I tutaj mamy. Aha, i tutaj mamy modne fioletowe deseczki z fioletowymi kwiatkami i modne deski. Dobra, ja tu wezmę e, chwilowo zrobię porządek, chwilowo przerwiemy, zrobię porządek z tym. <clears throat> I żebym wiedział, żebym się ogarnął, bo jeszcze tutaj mamy drugą furę takich serwetek do pokazania, serwetek Stiflera.
Bardzo dobrze. Luśka, wyniknęły niestety nowe okoliczności bardzo.
Mianowicie?
Mianowicie się w tobie zakochałem. O!
Dobrze, jedziemy dalej. Mamy chwilkę. Jedziemy dalej. Cóż tu mamy dobrego? Tu mamy, a, piękne. To się nazywa Peacock in Paradise. No może i tak. Może coś w tym jest. Peony Flower Boxes to będą. Aha, to będą te peonie w tych, w, tak. To już pokazywałem przed chwileczką. Hmm. Tutaj co O, bardzo ładne, proszę bardzo. Też maki jak malowane. Bardzo ładne. Blusz. To też chyba pokazywałem. Szykowałem do zdjęć. Tak, to jest ten najpiękniejszy wzór z, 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 z Stiflera. Tak, najpopularniejszy. No i można powiedzieć, że cieszy się ogromną popularnością. Tu mamy, co tutaj mamy? A widzisz, bo to, to nie jest jako monstera, teraz właśnie przeczytałem, tylko to są liście dżungli. No, czyli nie monstera, tylko liście dżungli. No to jest różnica przecież, nie? To już jest ogromna różnica przecież. To dlatego mi się wydawało, że takiej serwetki nie mieliśmy. Że to nowość. Że to nowość. O! To się cieszy zawsze radością. Koty wynalazcze. A, tu mamy dalej. O, nie wiem, czy to będzie widać. Arabeska srebrna. Mm, korona de lawenda. Dobrze, zobacz, aż ciekaw jestem. Cóż tu takiego żeśmy zamówili? A, no tak, ale to też już pokazywałem. Namieszałem sobie sam w ogóle, oj. Dobra, to, to co pamiętam, to już nie będę wyciągał. Tu mamy, aha, tutaj są, to już jesień, szyszeczka, prawdziwek, listki. Jak najbardziej. To tak, wilka zielonego na pewno pokazywałem. To sobie tu odłożę. College Paris. No, ciekaw jestem. No dlatego, bo ja po tych nazwach to ja nie pamiętam. A, no tak, taki wintażowe, wintażowe obrazki ze z Paryża. A, tego bohomazła już pokazywałem, bo to się nazywa legumina. O widzisz, legumina zielona. No. Eee. Aha, tu mamy arabeskę, ale złotą. No to bardzo ciekawe, to bardzo ciekawe.
Aha. Tutaj przerwa w ogrodzie. Tu nazwy nic nie mówią. Aha, to jest podwodny, ale to no właśnie. To już też pokazywałem. Dobra. Lace pater. A, już wiem. To jest, będzie koronka. To będzie piękna, piękna koronka. Złota. Aha. To też wiem, co to będzie. To jeden z moich ulubionych lawendowych wzorów. Uważam, że jest absolutnie pełny. Tu jest po prostu na tej serwetce wszystko. Na tej serwetce jest po prostu wszystko. Oho. Zioła i liście. Ciekawe. Aha, no i właśnie, zaczyna się kolejna seria bohomazów. No nawet, nawet jest w nazwie boho. No właśnie. Agary pnie. Beleza. A to też bohomaz. To dawałem. To też pokazywałem. To też bohomazy. Motyle. Zaraz zobaczymy. Cóż to za motyle. No i piękne. Wróżki. Nie wiem, czy to będzie to tak delikatne są tutaj te twarzyczki, że nie wiem, czy to będzie widać. Bellissima farfalla. To to już pokazywałem. Konie w stajni pokazywałem. Rustic Provence.
Aha. No i bardzo dobrze. Też kolejna lawendowa. Powiedzmy, tamta jest na pierwszym miejscu, ta Tilda. O. Jest doskonała. O, ta jest na pierwszym miejscu, a ta jest na drugim miejscu wśród lawendek. I obie z tej samej firmy Ti-Flair. Także naprawdę udało im się, naprawdę postarali się. Eee, Marina. Marina. Proszę bardzo. Ha? Jaki morski wzór? Elegancki. I można. I można takie morskie, eleganckie zaprojektować. Blush Pink Bukiet. To będzie ta najpopul- najpopularniejsza róża. Tu mamy Romantic Mariage. Nie wiem, o co chodzi. Aha, no tak już. Ten delikatny biały z zielonymi z napisem, że Just Married. Marie. Marie. Tu mamy. Aha, tu też Bohomas, ale w takim kolorze kolorowym chyba nie pokazywałem. Eee, Bellissima to już na pewno pokazywałem. Bohomas fioletowy. Eee, to jest Miłość w Paryżu. To przypomnienie, bo to się bardzo fajnie sprzedaje i się cieszy popularnością. Bellissima, tak. Petit Fleurs Multicolor. No zobaczymy, cóż to jest. Cóż tutaj żeśmy sobie wymyślili. A, tu takie bardzo, bardzo, bardzo dobre kwiatuszki akwarelowe. Ładne. A, to jest koty w tym stajni, to już pokazywałem. Boho. Bohomas. To też boho. To Bellissima. Fleurs i Beleza. Dobra. No to jeszcze co, proszę Państwa, jeszcze zobaczymy to. Cóż to było, bo nie pamiętam. Aha, tutaj ten Bohomas, ale to już pokazywałem go w tym kolorze. Już się mnie myli troszkę. Już się mnie troszkę myli. I tutaj mamy co? Boho. Boho.
Aha, no i tu też, czyli już wszystko praktycznie, wszystko praktycznie pokazałem. Dobrze, szanowni Państwo, to jest to, kupę roboty przed nami. Trzeba zrobić zdjęcia. Trzeba zrobić zdjęcia, trzeba, trzeba yy, zeskanować paczki, zrobić zdjęcia, spojrzeć przede wszystkim, czy się wszystko zgadza z zamówieniem, bo tamten jeden, że tak, wydaje mi się, że go nie zamawiałem. No, ale może miałem jakiś przebłysk tego, że bardzo bym chciał. I co? I bierzemy się do roboty. Niedługo na stronie serwetki kropka cuda niewidy kropka p l. Po paczki można przyjść samemu, osobiście. To w dalszym ciągu mówimy, że to są bardzo fajne upominki, bardzo fajne prezenty. Wystawka zmieniona, kultura, proszę bardzo. Miasta, to zaraz dołożymy coś. Zwierzaki tu też dołożone. Multizwierzaki tu na dole. Wynalazcze z pepedów, to już Państwo widzieli na niedawnym filmie. No i co? I bierzemy się do roboty. Jak się Państwu podoba? Jak się Państwu podoba dzisiejsza dostawa Ti-Flaira? Fajna. To jest jeszcze nie wszystko, bo oni jeszcze nie wszystko wydrukowali, także lada dzień, nie wiem, czy zdążę dograć do, do tego filmu, czy jednak będę musiał zrobić nowy film. Lada, lada dzień przyjdą nowe wzory, już mam nadzieję nowe zimowe, bo już, już widziałem kilka fajnych u nich. No i to chyba na tyle na dziś. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.